Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj sensacja, to już odkryłem, że niektóre kamienie są jadalne. Zaraz wam to wszystko pokażę. Um, ale najpierw muszę poszukać tutaj kamieni. W ogóle jesteśmy w miejscu, w moim ogródku. Um, tu jest tych kamieni tak dużo. Tutaj są wszędzie dookoła. Jak widać. Dobrze, mam statyw. Ale dobrze. Yy, ja zamierzam tutaj tych kamieni poszukać jakiegoś jadalnego, więc ja zaczynam poszukiwania, wy macie przyspieszone tempo. O! Ten chyba będzie dobry. Zaraz sprawdzimy jego smak. Dobrze, jesteśmy już. Tutaj mam kamyk. I spróbujemy. Się boję, bo tylko raz mi się udało, ale mówię wam, że chyba się uda. Mmm, mm. Mm, mm, mm. Mm, mm. Bardzo smaczny. Mm. Akurat mi się morelowy trafił nawet. No. Więc liczę, że i wy znajdziecie fajne kamienie w ogrodzie. I smacznego kamienia. Do widzenia.